Osoby spod znaku Panny, witam Was bardzo serdecznie. No i zobaczmy, co tu dla Was pokaże się na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Panienki. Panienki. Już patrzymy. Patrzymy. To, co najważniejsze będzie dla Was. I Wy, Wasze myśli, uczucia, zamiary, jak Wy tam w działaniu, w postrzeganiu tego, co się dzieje w Waszym otoczeniu. Okej. I zobaczmy jeszcze hmm, energię z wyroczni dla Was. Poprosimy jedną kartę, przesłanie. Dobra. Drogie panny, no wszystko wskazuje na to, że Wy jesteście żywiołem ziemi, ale przyjdzie Wam się zmierzyć z, z różnego rodzaju emocjami. I to może być dla Was trudne, bo Wy raczej tłumicie w sobie uczucia, nie mówicie o nich głośno, często kontemplujecie to w sobie, tak? A tutaj ten rycerz kielichów jak gdyby będzie w Was jak wyzwalał, tak? Wyzwalał pewnego rodzaju zachowania, myśli. On jest bardzo otwarty, to jest energia takiej otwartości, zaproszeń, spotkań, flirtów, propozycji wszelkiego rodzaju. Wiecie, to jest energia, która szuka miłości, która szuka pasji. To, to taki liryczny, namiętny kochanek, tak? Niespokojna dusza, bardzo często jakieś tam smutki topi w używkach, użalając się nad sobą, tak? Pisząc wiersze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to są też energie różnego rodzaju wiadomości, więc być może, moi drodzy, no rzeczywiście tu kwestie relacji, kwestie współpracy, ale być może też zmian w was samych, tak? Mogą się tutaj w kwietniu zadziać. Zaraz sobie dopre- doprecyzujemy tą energię. Gwiazda. Czyli taka energia, która mówi um, z jednej strony po, pokaż to, co masz w sobie głęboko ukryte. Zastanów się, czy jesteś sobą, czy to, co pokazujesz przede wszystkim, no tak, to, co pokazujesz na zewnątrz, czy to jest zgodne z tobą? Czy ty pokazujesz rzeczywiście siebie, czy ty pokazujesz, reprezentujesz osobę, którą ktoś chce z zewnątrz widzieć, tak? Natomiast no niewątpliwie to też są takie energie mm, manifestacji czegoś, tak?
Więc drogie panienki, tutaj bardzo, bardzo mocno przyjdzie Wam się zmierzyć z uczuciami, z emocjami, z miłością, z własnymi pragnieniami, z własną pasją, z tym, czy życie, które prowadziłyście do tej pory, jest zgodne z tym, co, co naprawdę chcecie i, i z tym, co czujecie. I Wy jesteście w nastawieniu piątki monet i tak jakbyście właśnie, drogie panienki, zrozumiały, że nie do końca, nie do końca kroczycie własną ścieżką, tak? Być może też jesteście świadomi, że trzeba coś pożegnać, że trzeba coś stracić, żeby osiągnąć ten spokój i to szczęście. To jest też takie poczucie, bo wiecie, może być tak, że wokół jest pełno miłości, której być może nie dostrzegacie, tak? I, wewnę- i, i tak naprawdę w środku czujecie się mm, samotni, bez wsparcia, bez pomocy, bez zrozumienia. Być może nie prosicie o tą pomoc, być może no, z jakichś powodów wybieracie świadomie taką drogę. As mieczy. Hmm? Ale drogie panienki, jest przysłowiowe światełko w tunelu, bo as mieczy to jest właśnie zrozumienie. Zrozumienie, co jest tym problemem. I mało tego, to jest nie tylko zrozumienie, ale to jest też znalezienie rozwiązania na wszelkiego rodzaju braki, wasze złe samopoczucie, wasze e, jakieś tam kwestie być może finansowe, być może romantyczne i tak dalej. To tak jakby, jakby was oświeciło, tak? Więc yy, to będzie czas yy, takiej świeżości, odcinania się właśnie od tego poczucia piątki monet, odcinania się od wszystkiego, co wam nie służy i wchodzenia w nowe, próbowania zrobić inaczej, tak? Lub wchodzenie w jakieś nowe relacje, nowe kwestie zawodowe, nowe biznesy i tak dalej. No i super. Dobra. Z czym przyjdzie wam się zmierzyć? Z czym przyjdzie wam się zmierzyć, drogie panienki, w tym kwietniu? Hmm. Co jest możliwe do osiągnięcia? Ale macie karty personalne, czyli porządki w otoczeniach, można by rzec. Czego nie dostrzegacie? Hmm. Co robić w takim razie? Pozytywna niespodzianka, która was bardzo ucieszy i wynik. Co z tego dla was wyniknie? Okej.
Drogie panienki, może być taka sytuacja, że przyjdzie Wam się skonfrontować lub jest jakaś sytuacja, której już nie da się odwlekać, dotycząca jakiejś starszyzny w rodzinie. Tak, to może być ojciec, teściu, matka, babcia, dziadek i tak dalej. To jest też energia, która właśnie mówi to, o czym mówiłam na początku. Czy ty kroczysz własną ścieżką? Jakimi w życiu zasadami, priorytetami ty się kierujesz? Być może to, czego do tej pory się trzymałeś, trzeba przewartościować. Być może to ci w ogóle nie służyło przez ten czas. I może jest potrzeba zmiany, tak? Jakichś tam paradygmatów, przekonań, wiary i tak dalej, i tak dalej. Być może też yy, będzie trzeba wrócić, <laughs> to już kolokwialnie powiem, do szkolnej ławki, tak? Czyli yy, poszerzyć wiedzę, yy, umiejętności swoje, yy, być może otworzyć się na coś nowego, nauczyć czegoś nowego, tak? No i kapłanka, słuchajcie, no yy, bardzo, bardzo takie mocne połączenie yy, łapania te, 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 tego balansu, tej równowagi po, pomiędzy właśnie tym, tym naszym matrixem tak zwanym, tak, w którym żyjemy, a tym światem duchowym. I to jest, słuchajcie, taka introspekcja w głąb siebie, czyli ty jesteś tutaj w takiej energii podjęcia jakiejś decyzji, tak, ruszania w nowe. I teraz y, przyjdzie ci się zmierzyć z tym, czy ty słuchasz swojej intuicji, czy ty podąża, podążasz właśnie swoją ścieżką prawdy. Czy to jest zgodne z tobą? Hmm? Yy, I tutaj trzeba się jak gdyby opierać zarówno na uczuciach, na intuicji, ale także na logice, czyli to wszystko musi być w harmonii. Natomiast, drogie panienki, też jest druga strona medalu, bo kapłanka to jest tajemnica. Kapłan to jest osoba, która prawdopodobnie jest w związku i być może przyjdzie Wam się zmierzyć z jakąś tajemnicą, tajemnicą rodzinną, tajemnicą w relacjach, czy to biznesowych, czy to takich, wiecie, związkowych, tak?
Więc tak, więc być może tutaj coś, coś wyjdzie na jaw. Co jest możliwe do osiągnięcia? Cesarzowa. Możecie tutaj zbudować y, swoją stabilność, y, swoją markę, że tak powiem. Y, obudzić swoją kreatywność, wyjść do życia z jakimś pomysłem, co zresztą tutaj potwierdza to wasze nastawienie. To jest olbrzymia płodność, to jest takie właśnie życie w zgodzie ze sobą, życie w luksusie, życie w komforcie, więc wy możecie osiągnąć ten stan bogactwa. I to bogactwo może być materialne, ale to może być bogactwo duchowe i bogactwo rodzinne, bogactwo waszej świadomości, tak? Bo to jest czytanie ogólne. Jeżeli natomiast macie jakąś ważną kobietę w swoim życiu, to tutaj jak gdyby no, z tą osobą może w kwietniu być jakaś ważna sytuacja, która bardzo mocno wpłynie tutaj na wasze życie. To jest także płodność. Oczywiście to może, jeżeli tutaj jakaś, jakaś para, pan czy pani tutaj chcieliby mieć potomstwo, to oczywiście może być miesiąc, gdzie dowiecie się o tym, że rodzina się powiększy, ale to może być tak, że właśnie narodziny, dojrzewanie tak naprawdę dopiero nowego pomysłu, tak? I zobaczcie, czego nie dostrzegasz, to jest właśnie pójście w nowe, tak? To jest nowe rozwiązanie, nowe horyzonty. To, że ty możesz wybrać zupełnie inną drogę. Ale wróćmy do cesarzowej. Królowa buław. Ym... Tutaj możecie osiągnąć, słuchajcie, jakieś, jakieś początki związane z, z karierą, z biznesem, z też z taką zmianą was na takie panny przebojowe, charyzmatyczne, kobiety, kobiety, jak i mężczyźni sukcesu, tak? Gdzie, gdzie tutaj jest taka zapowiedź właśnie tego bogactwa, tak? Ale również w sferze tutaj materialnej i finansowej, ale także w kwestii twórczej. Może ktoś z Was zdecyduje się na założenie własnej działalności, tak? Zobaczmy jeszcze tą trójkę buław. No, cesarzowa. No, czego nie dostrzegasz? No właśnie nie dostrzegasz tego, że możesz stworzyć własne cesarstwo. Że y, możesz obrać inny kierunek, że możesz poszerzyć horyzonty.
Być może też nie dostrzegasz jakiejś energii kobiecej, energii żeńskiej, która chce cię ukierunkować na właściwy tor, tak? Która chce ci pomóc, która wyciąga do ciebie rękę. Być może to jest osoba, z którą jest ci przeznaczone kroczyć przez życie. I tego nie dostrzegasz, nie rozumiesz, boisz się, no różne są tutaj takie możliwości. Natomiast co robić? No właśnie, i, ale a ja mam wrażenie, że ty to zrobisz, bo zobacz, ty jesteś w nastawieniu tego asa mieczy, tego asa, który ma ta królowa mieczy. Czyli odważnie podjąć decyzję, nie wycofywać się, nie chować, przeanalizować tą sytuację, tak, obrać sobie cel, rozrysować plan, czy też biznesplan i krok po kroku jak gdyby realizować te, te swoje pomysły. Tu trzeba mieć taki jasny, otwarty umysł w tym wszystkim, tak? Nie, nie zacietrzewiać się jak gdyby na, na tych starych zasadach w tym kapłanie. Dlatego ty masz tutaj, droga panno, ty się z tym zmierzysz, tak? Ty być może zrozumiesz, że to, co być może kiedyś działało, albo tylko sobie wmawiałaś, że działa, no teraz ewidentnie w kwietniu ci to pokaże, że, że no tutaj trzeba wprowadzić jakieś zmiany. Pozytywna niespodzianka, Król Kielichów. No to może być osoba, to może być osoba, która może cię pozytywnie zaskoczyć, która ci pomoże, która cię wesprze. Być może twoje zdrowie będzie tutaj naprawione, w sensie, że jakieś tam leczenie zaskutkuje. Ktoś tutaj może chcieć się pojednać, być może właśnie ktoś z rodu będzie wyciągał do ciebie rękę na zgodę, na pojednanie. No to jest dla ciebie dobre, więc warto to przeanalizować, tak? Jeszcze sobie zobaczmy w kwestiach, słuchajcie, miłości, bo wy tutaj macie tego rycerza kielichów, no to ktoś może wyznać miłość, tak? Ktoś może się zadeklarować, bo to jest taka też dojrzałość, to jest osiągnięcie jakiegoś mistrzostwa w jakimś fachu, tak? Może odnajdziecie swoją pasję, talenty odkryjecie. I królowa kielichów, czyli ewidentnie, słuchajcie, po pierwsze miłość, relacja, związek, ale też jakieś przebaczenie, uwolnienie się z tej piątki monet, czyli z tego poczucia jakiegoś braku. Ale też taka przepiękna energia, która mówi, wiem czego chcę. Być może pan, jakaś tam panna rozpocznie też swoją drogę przebudzenia, tak? Takie przebudzenie nastąpi. Wynik?
Rycerz monet. No to już jest taka typowa wasza energia. Cierpliwie, konsekwentnie, krok po kroku budujemy swoją przestrzeń, swoją stabilizację, realizujemy plan. Tutaj mamy kwestię nieruchomości, tutaj mamy kwestię inwestycji, kwestię również naszego zdrowia, ale to jest też energia podarunków wszelkiego rodzaju. No, w kwestiach tutaj relacji, związków, no wiecie, jakie to mogą być podarunki, nie będę zdradzać, bo potem nie będziecie, nie będziecie zaskoczone, drogie panie, jak dostaniecie. Zobaczmy. No i karta zwycięstwa. Cóż ja mogę powiedzieć? Cóż ja mogę powiedzieć? Tu jest, tu jest, słuchajcie, pójście w nowe z wielkim sukcesem, z wielkim przytupem, więc yy, warto tutaj jak gdyby, bo, bo ja mam takie poczucie, że dla Was, drogie panny, w miesiącu kwietniu najważniejszą rzeczą będzie yy, przeanalizowanie swoich dotych, dotych, dotychczasowych właśnie zasad, którym wy się, którymi wy się do tej pory kierowaliście. Przesłanie, pomyślność. Zaproś magię do siebie. Otwórz się przede wszystkim na to, bo tu jest u ciebie, zobacz, sukces z wielkim przytupem. Otwórz się na to, droga panno. Pozdrawiam ciepło.